Mateusz Kaniowski i Robert Pacut, którego jak spotkałem, kiedy szedł z trenerami, powiedziałem, on był zmęczony, może nie pamiętać, dobrze było, na co trener powiedział, nie było dobrze. Czemu tak?
No, bo nie boksowałem. Chociaż boksowałem jak na moje. Nie no, trener jest zły bardzo, no.
Czemu?
Nie wiem, czy ktoś chce o tym gadać. No, jest to błędy, które muszę przepracować i tyle, no i już, no.
Z całym szacunkiem, co byś nie zrobił, Tazi jest no kilka poziomów wyżej, on walczył jak zawodowiec.
No walczył, no jest, no robiło się z nim tak jakbym, nie wiem, walczył. Znaczy nie, no dobrze, Piotrek Tyburski czy Paweł troszkę lepsi od Tazego, są w sparingach, ale wiesz, może w walce byliby na równi, nie wiem.
Okej.
Więc myślę, że to raczej ten kaliber przeciwnika, że na przykład mógłby z Jacobem zawalczyć, tym co był, albo właśnie z Tyburskimi.
Był bardzo, bardzo, bardzo mocny.
Mocny był, no i też śmieszny był, bo między rundami się śmiał, wiesz co chodzi.
Aż mi cię było szkoda, stary.
Ja krew z nosa mówię, jak na sport, mówię, dobry sportowiec jesteś, ale i tak myślałem, że lepszy będziesz. A on, wiesz, on tak się uśmiechał. Nie, spoko, to był pierwszy przeciwnik, co tak taki joker, wiesz co chodzi, że się śmiał, jak bił, to było fajne.
Fajny? Ja to myślę, że to dla ciebie był w tamtym momencie, to był koszmar. Jesteś zmęczony, nie masz siły się bić, a koleś idzie i się wygłupia, tańczy ci przed tobą.
Nie, to lepiej niż kurwa stary Muran, człowieku, co kurwa, wiesz. Jakiś nie, kurwa, jakiś pojebany stary troll, to.
Ale no to było... Serio, tak patrząc sobie myślałem, kurde, najgorsze uczucie, każdy, kto się bił z kimś mocnym, wie jak to jest, kiedy ty już nie masz siły, widać, że jesteś zmęczony, dajesz się wszystko, a on idzie i se tańczy i widać, że w ogóle nie jest zmęczony, on się bawi.
No.
Patrz, jaka nauka. Dobra, no mniejsza o to.
Kurwa, Rogoziński dobra żmija jest, kurwa, bez kitu. No chuj, nie udało się udusić. No, tam nawet nie było blisko tego duszenia, bo ludzie mówią o tym duszeniu, to jakieś...
A wiesz co, bo powiem ci, że kamera pokazywała cię od góry do dołu, w sensie miałeś głowę w drugą stronę i widać było tak, że ja myślałem, że ty w ogóle straciłeś przytomność w pewnym momencie.
To był najlepszy moment. To był najlepszy moment rundy, bo ja sobie odpocząłem. Złapałem 3 wdechy.
Ale to z perspektywy kamery wyglądało tak, jakbyś już odpływał, nie?
Nie, tam daleko było.
Wyszedłeś. Natomiast domyślam się, że był taki newralgiczny moment w tym pojedynku. To był koniec pierwszej rundy, kiedy ty pierwszy raz podszedłeś pod zapasy, a on tobą rzucił jak workiem ziemniaków. Czy to był moment, kiedy była tak zwana psycha sitting?
Tak, trochę tak. <laughs> Śliski był i silny, no. Bo jego wycierali czymś z czegoś, widziałeś, przed wejściem do tego.
A poczekaj, zapytamy go.
Pytałem go, on mówi, że nie, ale wystarczy zapytać, zobacz sobie powtórkę, ile on czasu wchodził, a nie rozkminiłeś, ile czasu go wycierali?
Ej, dobra. Ej, wiesz co, ja wiesz, robię wywiady, więc ja nie obserwuję aż tak.
On powiedział, że to od tatuaży, ale mówił sędzia główny, że coś tam czymś...
Ej, dawaj go, zaraz Ale jest...
Nie, już mi się nie chce, bo to będzie, że wymówek.
Dobra, to nie jest wymówka, to jest moja dziennikarska ciekawość, stary, bo to się rzadko zdarza.
Niech sobie widzowie rozkminią. Niech sobie widzowie poszukają, bo ja nie chcę teraz...
Kiedyś Anderson Silva tak robił.
Posłuchaj, nie chcę mu zabierać tego momentu, ale niech widzowie sobie rozkminią po prostu i tyle. A ja...
No tak zostawimy to niewyjaśnione, będą go podejrzewać, tak to może chociaż coś powie.
Kiedyś Anderson Silva tak zrobił.
Nie, dobra, żałuję, że to powiedziałem, no. Ale tak było, ale tak było, ale tak było, Mati, tak było, Mati, nie?
Tak, no dobra, słuchaj, to jest twoja wola, jeżeli nie chcesz.
Tak było, widziałeś, jak długo wchodził?
No właśnie nie, no robiłem wywiady.
No, długo wchodził, wycierali go ręcznikami. Śliski, bo ja go złapałem klamrę i przeleciało mi tak.
Nie no stary, no jak mam go nie zapytać?
No dziennikarska hiena, to później.
<laughs> Dobra. Tazy, mogę cię na chwilę?
Czemu, inaczej, czemu tak długo cię wchodziłeś?
Słuchaj.
O, powiedz.
Bo te tatuaże robiłem na nowo i chyba miałem jakiś pot i przez to mi wycierali mi wszystko, wycierali mnie, byłem śliski, mnie wycierali.
Bo byłeś śliski.
Ale wiesz co?
Dobra, czyli mamy, no dobra, czyli tak jak myślałem. Bo nam sędzia powiedział, że ty byłeś śliski, dlatego cię wycierali.
No.
No, czyli tak.
Byłem śliski i dlatego mnie wycierali.
Tu od razu, wiesz, chodzą takie myśli, że może byś czymś nasmarowany.
Nie, bo mi się wydaje o tych tatuaży. A i tak to by nie zmieniło rzeczy, bo tak byli, walczyliśmy w stójce.
No ja...
A później byłem cały mokry z potu, raczej to tak nie by zmieniłoby nic akurat.
To by nic nie dało, jak
Satysfakcjonuje cię?
To by nie dało, on był pierwszy w kulach, o to by nic nie dało.
mówię... By nic nie dało, no.
No, Robert mi to...
Ej, ale ja widzę między wami, że wy już po walce macie taki zanik tych negatywnych emocji, że jest spoko, tak mi się wydaje.
No bo to nie, no nie, to nie jest jak Take Fan, on na przykład ciężko go wyprowadzić z równowagi, taki bardziej na luź. Dwa razy go wyprowadziłem z równowagi, gejami go wyprowadziłem z równowagi i liściem go wyprowadziłem z równowagi.
O tym mówiłem właśnie. O tym mówiłem właśnie.
Jak dla tego liścia, ale na gejach byłem najbardziej dumny z siebie, bo go pod chodami.
Tam to się już podpaliłem bardzo, bo to już mówię, co to za jakieś farmazony w moim kierunku. Ale ja się o tym mówiłem, że tych frików może podpalać, ale ja już mam psychę wyrobioną, więc ze mną nie jest tak łatwo.
Ja znam twoją odpowiedź, ja jestem ciekawy twojej. A ty byś kiedykolwiek wziął z nim rewanż, czy nie?
Posłuchaj, a jakby szczerze, idę teraz drogą na przykład 3 wygrane, to oczywiście, że będę takie pomysły miał, oczywiście.
A myślisz, że mógłbyś go pokonać, jak się tak wytrenujesz?
No, są takie sterydy, no.
Bo Tazy...
Nie, Robert, masz prawie 40 lat, ale i tak, k***a.
Dobra, nie gadaj.
Ale wszystko można zrobić jeszcze.
Może w jakiejś innej formule ten rewanż, może na Kiku jakieś zawody wymyślimy.
<laughs> Sumo!
Kiszką chyba.
Coś wymyślimy, no.
Nie masz psychy wbić mu na chatę jako jeden z chłopaków.
Kto dłużej przedłużonego streama zrobi, o, taki możemy rewanż zrobić.
Ja już mam 40 dni, już mi starczy, nie? Na razie przedłużanych.
Ale takiego przedłużonego bez przerywanego, nie przerywanego.
Czekam, aż to się skończy. No tak, no teraz postaram się, no wiesz.
No właśnie.
Jak mam walkę, to było ciężko to dopiąć.
I fajnie się na to patrzy. Dali sobie po mordach chłopaki, patrzcie, od razu jest content.
No bo kurwa tą walkę wziął jako jedyny w tym prime, bo tak chyba się miałem bić, nie wziąłem.
Bo jest głupi i nie sprawdził, to są jego słowa.
Nie, nie jest głupi, po prostu wiesz, wygrał z dwoma typami, wiesz, wygrał dwie walki, tu znokadował tego, mówi kurwa, jestem silny, te lecę po niego jeszcze, nie? I wiesz, i też jakby mi to by był dla niego to w ogóle miałby ego, jakby wygrał. Wygrał ze sportowcem, to wtedy by duma by go rozpierała. Skaleczyłem się tylko pucharem.
Cokolwiek.
<laughs> Niestety, puchar mi tylko ten.
Chociaż tyle, k***a. Dobra, trudno.
To nic.
Dobrze, dobrze, Tazy, dziękuję bardzo. A z Robertem jeszcze sobie chwilę pogadam. On mówi, że chętnie to by wziął walkę z Labrygą, jakby trochę przypasował, bo on go nie lubi. Myślisz, że to już jest ten etap, czy to w ogóle jeszcze nie ten etap?
Ale przecież to nie ta waga jest, to nawet nie chodzi o etapy.
Ale ja bym obejrzał na pewno, bo wiem, że konflikt jest spory, nie?
Mówisz jakby tak 9. Ja też bym obejrzał tak z ciekawości samej. Tak sama ciekawość konferencji.
Myślę, że byłoby na odwrót, że to Kamil by był na wstecznym, Labryga by go ganiał, tylko że pewnie Labryga by się zmęczył bardziej niż Kamil ze mną, no.
Przy Labrydze nie można sobie opuścić <laughs> rąk i iść tak do przodu z głową jak przy tobie, nie?
Też tak myślę, to prawda.
Natomiast ja widziałem, że ty próbowałeś w tych momentach, kiedy on opuszczał te ręce, chciałeś tak ustrzelić, tak miałeś taką ciąglotkę, nie?
No, żeby go kopnąć, żeby coś tam, no ale... No dobra, możecie mi teraz cisnąć, to jest wasz czas, hejterzy.
Natan Marcoń pokonał Daniela Magicala po pierwszej rundzie. W pierwszej rundzie.
No bo bardzo dobrze, no słuchaj, no Natan Marcoń przegrał tyle pojedynków w dziwny sposób, że no, może wreszcie się wziął za siebie i przetrenował i wygrał, no i dobrze.
Ale wiesz, co jest najlepszą niespodzianką, że Kaczor BRS...
Kto powiedział, że Daniel Magical jest takim kotem treningowym, no pewnie też w chuj chciał, no.
Nie to. Kaczor BRS wygrał taktyką.
O, i to jest ciekawostka, bo ja powiem ci, nie dawałem Kaczorowi szans.
No ja byłem pewny, że wygra.
Po tarczach nie dawałem mu szans.
Ja byłem przekonany na 100%, że wygra, ale nie spodziewałem się, że chłop taktycznie. Taktyka była prosta, okopać go tak, żeby Rafon nie mógł chodzić, się poddał i tak zrobił. <laughs> Nie bił się z nim w stójce, nie wymieniał się pięściami praktycznie. Kopał, kopał, Rafon w końcu już miał dosyć, położył się i się skończyło.
Ja zobaczyłem tylko Rafona wywiad, że dał 3 treningi, bo jakieś antydepresanty. I przeczytałem widzowie, że Rafonix powiedział, że brał antydepresanty, jak odstawił, to miał zjazd.
W moim odczuciu to był najlepszy Rafon w historii.
A ja myślę, że o tym mówiłem w zgrzycie, żeby uważać z tymi lekami. Żeby nie brać ich na cukierki, bo to są problemy i Rafon o tym powiedział. No i tyle, no tak do przemyślenia widzowie.
Bardzo dziękuję. I głowa do góry, stary.
Dobrze, dziękuję. <laughs>